Witam serdecznie wszystkich hodowców. Jesteśmy dzisiaj na locie finałowym w gołębniku W G Opoczno, przyjaciele drodzy. Także jesteśmy elegancko, czekamy sobie. Hodowców jest trochę, o tam elegancko gościmy się. Stoły syto zastawione. Pani żo-, żona pana Rafała bardzo gościnnie, bardzo dobre robi sałatki elegancko, także zapraszam na przyszły rok. Hodowców się nazjeżdżało, grill jest, piweczko, siedzimy sobie, bawimy się, czekamy wszyscy w napięciu i ekscytacji na powrót naszych gołąbków. Odbyły się trzy loty takie przed lotem finałowym. Przyjaciele, w-, e, koło trzystu sztuk było na początku, także dzisiaj poszło ile? trzydzieści sześć, tak? trzydzieści sześć gołąbków poszło na lot finałowy. Także czekamy, czekamy, go-, lada chwila powinno coś się pojawić. No. Wiaterek mamy taki w ogon, mamy wiaterek, przyjaciele. Także czekamy cały czas. Jest chłodniutko, fajnie, gołąbki wypuszczone z odległości około dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Także czekamy, za chwilę będzie przylot. Proszę bardzo, mamy gołąbki nadleciały właśnie. I teraz który weszł, który pierwszy wejdzie? Proszę bardzo, wchodzą jeden po drugim.
To trzydzieści jest? No. Krzysiek, nie ma piwa, ty się uspokój.
Lot, locik finałowy koło Poznania, przypominam, około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Po niecałych trzech godzinach gołąbki się zameldowały. Z bocznym wiatrem locik. Poszło trzydzieści sześć,
No na pewno.
dwa, koło dwudziestu pięciu, zaraz będziemy widzieć wyniki.
No. Ja to myślałam, że sąsiada, mówię, na pewno.
I też myślałem, że sąsiada, tak, tak jak te, co sąsiada latały, identycznie szły.
No ja tak samo. I usiadł jeszcze.
Taki ciemny był pierwszy. Nie, niebieski? A może i tak, może i tak. Drugi był ciemny. Także przyjaciele, tak to wygląda na wspólnym gołębniku Opoczno. Profesjonalna obsługa.
Już mówię, cicho będziemy mówić. Zacięło się.
Nie no, więcej.
dwadzieścia pięć jest wszystkich. dwadzieścia pięć.
No, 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 bo to jest, albo serwarzy spojrzę na jedną serię. Tam jest ty, Ryjan. I tak nie wszystkie. Tak wyszło dziesięć minut.
Pierwszy?
Tak.
Brawo.
Brawo.
Nareszcie.
To pani pierwsza? Proszę bardzo.
Nie syna, my. To nie syn.
Nie.
My.
Proszę bardzo, ta pani jest zwycięzcą tego lotu. Finał wspólny Gołębnik Opoczno.
Wcześniej był pierwszy z tamtego lotu spotoru, nie? pięćset pięć numer. pięćset pięć, no. Ten pięćset pięć, tak? Końcówka, no.
A jak wygra, to nie tak, to mu pozwolę. Także proszę otwierać szampana, proszę panią.
Także tak to wygląda. Gołąbki razem przyleciały elegancko. Około dwudziestu sztuk.
Ile weszło? Ile weszło? Ile weszło tych?
No dwadzieścia pięć mówiły, no. To osiemnaście. No. No to nie mogło być dwadzieścia pięć, bo jak jest osiemnaście.
Ale waży ósmy ważny.
No. A jeden jest dwa. To ten jeden.
Proszę bardzo, dwa kolejne gołąbki nadciągają. O, zmordowane już.
Ej, słyszysz? Mariusz to mówi, że
Nic, ale sto procent temu jest.
Patrz jaki uparty, no.
I jest kolejny gołąbek. Tutaj dopiero był. O, kołuje, trochę go drobne ptaszki prze, przepłoszyły. Ale o, kołuje kolejny gołąbek, tu już widzę pojedynczo.
Już jest, wyniki są.
Pojedynczo ptaszki, także niebieski ptaszek widzę.
Trzy tysiące wygrali.
Chodź, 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 chodź.
W Wasach? Bo tak, które już pożyczysz, nie? Ale w Wasach nie wiem, do którego tam płaci, do piątego. A tamten był to, co ma, który przyjechał? Był jeden do jeszcze, nie?
Kołuje, kołuje, przepłoszył się troszeczkę, ale zaraz będzie lądował. Oczywiście w przyszłym roku też kolejna edycja wspólnego gołębnika Opoczno. Także chętnych zapraszam serdecznie do zapisów u pana Rafała.
No ja to będzie cztery dni popracować.
No nie.
Jest, jest. U, ten to szybko weszedł.
Kiełbaskę taką przegryz.
O, nie chce.
Ten bimber teraz przejechał. Dobry?
I jest kolejny gołąbek. Proszę bardzo. I kolejne gołąbki. Już takie pojedynki przychodzą. Nie wiem, jeszcze chyba koło dziesięciu brakuje. Także fajny, udany locik. Oczywiście profesjonalne przygotowanie człowieka, który zna się na, te, na tej rzeczy, wie jak przygotować, wie całe lata praktyki. Także wie jak przygotować, jak zmotywować. Widać, że gołąbki przylatują w bardzo dobrej formie mimo tej odległości. Także naprawdę polecam. Za rok edycja kolejna W G Opoczno. Zapisy chyba już pan Rafał przyjmuje. Także pozdrawiam, chyba już dobry lot.
Gołąbki przyleciały, no nie wszystkie, tam parę sztuk brakuje, ale możemy ogłosić wyniki z poprzednich lotów konkursowych. I tak, z pierwszego lotu konkursowego z Poddębic z odległości sto dziesięć kilometrów pierwsze miejsce zajął gołąbek Jana Bocheńczaka.
Nieobecny jest dzisiaj.
Nieobecny jest. Drugi gołąbek z lotu pierwszego Poddębice jest kolegi Tomasza Iwańskiego.
Nie ma.
Nie ma Tomasza Niemeńskiego. Trzeci gołąbek.
Za blisko głośnika.
Trzeci gołąbek z pierwszego lotu konkursowego jest Centrum Hodowlane Europa.
Też nie ma.
Też nie ma. I teraz tak, drugi lot konkursowy z miejscowości to był Konin. sto, sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Pierwsze miejsce kolega Kamil Pręcikowski. Drugi, drugi lot konkursowy z miejscowości Konin. Kolega Sylwester Chrobak. Też nie ma. Trzeci gołąbek był Jana Bocheńczaka. Trzeci lot konkursowy z miejscowości Gniezno, dwieście trzydzieści kilometrów. Pierwszy gołąbek Sławomir Karbownik. Gratulujemy. Gratuluję. Drugie miejsce y, trzeciego lotu konkursowego w miejscowości Gniezno, y, gołąbek Centrum Hodowlane Europa. Trzeci gołąbek jest y,
J M T Marcin Jelonek.
Marcin Jelonek. J M T Marcin Jelonek. Nie ma też kolegi. Dobrze, to te trzy loty konkursowe. Tak, lot, który się nie odbył, lot półfinał. Te pieniążki w całości przechodzą na przyszły rok. Te pieniążki no nie przepadną. <laughs> Te pieniążki, no wyszło, że rok był ciężki, zdecydowaliśmy, że no nie będzie lotu półfinałowego, zrobiliśmy finał. I te pieniążki w całości, co były przeznaczone na lot półfinałowy, przechodzą na drugi rok na, na następną edycję. I tak samo jak z lotu finałowego, no wiecie, że gołąbków nie było dużo, bo było tylko trzydzieści sześć gołąbków poszło, a do miejsca pięćdziesiątego płacimy. Też te pieniążki, co te dalsze pozycje, też pieniążki przychodzą na przyszły rok. Z tych, za te, za te nagrody, tak, co nie było gołąbków i nie. Dobrze, teraz, ale dobra, weź otwórz. Z lotu finałowego dzisiaj pierwsze miejsce miał Choro, Chore, Cholewicki Deperas. Nie ma, ale są, jest ten, nie wiem, czy jest. Będziesz ten? Czy... Nie, nie. Dobra. Drugie miejsce zajął gołąbek Sielski Dominik. Też nie ma Dominika. Też będzie... Znaczy wiesz co, no i tak muszę z nim, żeby ten, wiesz. To ja tam się, nawet do niego zadzwonię za chwilę, to... To...
Trzecie miejsce Jan Bocheńczak.
Trzecie miejsce jest Jan Bocheńczak.
Też nie ma. Stelmach Jarosław.
Też nie ma go dzisiaj. Czwarte miejsce jest Jarosław Stelmach.
Też nie ma.
Też nie ma.
Pręcikowski Kamil.
Piąte miejsce jest Kamil Pręcikowski. Szóste miejsce jest Górka Marian.
Marian.
Siódme miejsce jest Peże, Peżanowski ma Mateusz.
Peżanowski Mateusz.
I tutaj ósme miejsce jest Depera z Kocemba. Brawo. Zaraz zobaczymy, jak to tam było ten. I później jest Stolarski Szwed, dziewiąte miejsce i dziesiąte Stolarski Szwed.
M. Stolarski Szwed. Odjechali. Dziesiąty Stolarski Szwed.
No dobra, no resztę to tam
No każdy widzi.
każdy wie, gdzie będziemy ten. Dobra, a asy jak wyszły? Weź na ten.
Suma konkursu, tak?
No. Tak.
Suma konkursu.
Tak. No.
Kazimierz Rak.
Pierwsze miejsce jest Asa ma Kazimierz Rak. Drugie miejsce jest Centrum Hodowlane Europa. Trzecie miejsce jest Peżanowski Mateusz i czwarte miejsce jest Deperas Kocemba. Piąte miejsce jest Stolarczyk Szwed. Szóste miejsce jest Bocheńczak
Za wszystkie, no.
i a, Natulak Ar, Artur, Adameczek, Adameczek jest dziewiąty i dziesiąty jest, dziewiąty jest, jest Jarosław Stelmach i dziesiąty jest Kamil Pręcikowski. Dobrze, to teraz tak, no puchary za asy, no i tak nie ma hodowców, musimy to wysłać, tak?
No, to będziemy wysyłać.
A ja powiedzmy teraz tak, za te...
To dopiero później będziemy kontaktować się ze wszystkimi hodowcami osobno.
Dobrze, to na dzisiaj tak, te miejsca, co są, gołąbki przyleciały, będziemy się w poniedziałek kontaktować, będziemy te pieniążki wypłacać. Kto tam będzie chciał na konto, to ten, to nie ma problemu. A puchary za te, te wyślemy, których hodowców nie ma, to wyślemy i,
Których hodowców nie ma, to wyślemy. Każdy otrzyma.
i będziemy. Dobra, dziękuję za przybycie i zapraszamy na przyszły sezon.
Dziękujemy.